Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 15 stycznia. W przeciwieństwie do ludzkiej miłości, która często jest kapryśna i zmienna, Boża miłość nigdy nie zawodzi, bez względu na wszystko. Uwielbiam Psalm 136. W ogóle wszystkie psalmy. Jednak ten konkretny zwala mnie z nóg za każdym razem, gdy go czytam. Podobają mi się powtórzenia, które sprawiają, że psalm ten różni się od pozostałych. Podoba mi się, że jest psalmem historycznym, ale ze względu na refren zamienia się w wiersz miłosny. Jestem zachwycony tym, że wielokrotnie powtarza to, czego powinniśmy w kółko słuchać nie raz, nie dwa, a 26 razy. Uważam, że zawsze, gdy mówi Bóg, powinniśmy się grzecznie przymknąć i pokornie słuchać, ale już szczególną uwagę powinniśmy zwrócić na miejsca, w których postanawia coś powtórzyć, a jeszcze bardziej, gdy powtarza tak wiele razy. Dlaczego Bóg piórem psalmisty tak wiele razy powtarza, że Jego łaska trwa na wieki? Istnieją dwie odpowiedzi na to pytanie. Po pierwsze, nie ma bardziej radykalnej i fundamentalnej prawdy dla biblijnego światopoglądu i osobistego poczucia tożsamości niż to. Czym jest ta biblijna opowieść? To historia o Bogu miłości, nawiedzającym świat przez Syna Miłości, by ustanowić Królestwo Miłości poprzez radykalne poświęcenie miłości, aby przebaczyć nam w miłości i przyciągnąć do Jego rodziny miłości oraz posłać nas jako ambasadorów tejże miłości na świat. Cała nadzieja upadłej ludzkości opiera się na tej jednej rzeczy, że jest Zbawiciel, który jest odwiecznie stały w odkupywaniu, przebaczaniu, pojednywaniu, przemienianiu i uwalnianiu miłości. Bez tego Biblia jest księgą z ciekawymi historyjkami i mądrymi zasadami, lecz pozbawioną jakiejkolwiek mocy do naprawy tego, co uległo zniszczeniu. Drugim powodem, dla którego Bóg powtarza ten refren, jest fakt, że nie mamy żadnego doświadczenia z takiego rodzaju miłością. Gdy pojawia się coś nowego, zawsze zaczynamy to interpretować z perspektywy własnych doświadczeń. Cała ludzka miłość, której doświadczamy, jest w jakiś sposób ułomna, ale nie Boża. Jego miłość jest doskonała i niezachwiana na wieki. To najbardziej zachwycający fakt w życiu wierzących. Bóg złożył na nas swoją miłość i już nigdy jej nie zabierze. Mamy powód, by się nie poddawać bez względu na to, jak trudne wydaje się życie i jak słabi się czujemy. Dalsze rozważania i zachęta, Księga Psalmów 118.